W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Duchu Święty Boże, który w dniu narodzin Kościoła raczyłeś zstąpić widomie na apostołów, aby oświecić ich rozum, zapalić serca, utwierdzić w wierze i życie ich uświęcić. Błagamy Cię najgoręcej w czasie tej nowenny, abyś również nam raczył udzielić tych samych darów dla naszego uświęcenia i wzrostu chwały Bożej. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.
Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Znać zamysł Chrystusowy. Boga nie można zrozumieć. Nie da się. Nie można Go wyliczyć. Bóg jest większy od naszych możliwości poznania, czy to zmysłowego, czy to intelektualnego, czy jakiegokolwiek innego. Bez Ducha Świętego nie możemy tego pojąć. Rozumiemy wtedy sprawy tylko czysto po ludzku. Jeżeli zostaniemy tylko na ludzkim poziomie, to praktycznie niczego nie zrozumiemy z tego, co On działa, z tego, co On dokonuje. Owszem, da się to zobaczyć także po ludzku, ale ludzkie zrozumienie to naprawdę zbyt mało przy tym, co Pan Bóg działa w naszym życiu. Pozwól dzisiaj, w tym ósmym dniu nowenny do Ducha Świętego, by Duch Święty porwał Cię przepiękną, cudowną, niesamowitą przygodę doświadczenia Boga i Jego miłości. Módlmy się. Przybądź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości, abyśmy miłowali Boga całym sercem i otrzymali wieczne szczęście. Amen.
Alleluja, nazywam się Kamil i pragnę w kilku zdaniach podzielić się, jak Duch Święty działa w moim życiu. Może zacznę od tego, że Duch Święty jest obecny w każdej chwili w moim życiu, mimo iż czasami tego się nie dostrzega. Powiem, że kiedy wzywam Ducha Świętego o pomoc, to jest kiedy w moim życiu pojawia się podjęcie jakiejś decyzji ważnej. Wtedy proszę Ducha Świętego o mądrość, aby prowadził mnie w podjęciu tej decyzji. Natomiast ważnym też elementem, kiedy dostrzegam działanie Ducha Świętego, jest czas, kiedy dostrzegam takiej Dotyka mnie takie zniechęcenie, niemoc i wtedy jakby w jednej sekundzie Duch Święty przychodzi i zabiera to wszystko. Jakby odcina cały ciężar, który mnie blokuje przed działaniem. Jest to dla mnie coś wspaniałego, nie do zrozumienia tak po ludzku. I za to bardzo dziękuję Panu Bogu. Chwała Panu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty otworzyłeś nam bramę życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.